Siema! W tym odcinku witam Was Kacper Serek. Jestem znowu na Nursie, a w dzisiejszym odcinku Wam przedstawię tryby, które nigdy nie wrócą już do Brawla i nie mam na myśli koszykówki, czy siatki, czy łowców, które nawet nie, niedawno było, czy obecnych pojedynków, tylko mam na myśli tryby, które naprawdę nie powrócą, bo one obecnie ich nie ma. Na przykład Siege'a, czyli oblężenia, albo kosza, który nie ma, yy, ale kiedyś na pewno będzie i to jest pewne. Na przykład pojedynków przez jakiś czas nie było, a teraz już są. Więc robię bitwę dla znajomych i pokazuję Wam te tryby. Pierwszym trybem jest oczywiście ten, który już jest usunięty na zawsze i nigdy nie wróci. To nie ma tutaj tego. A, i tu wam nie pokażę tych. O, jest jeden. Dobra, to pierwszy będzie ten. Pierwszym trybem jest zrzut botów. Tu są różne, bardzo wiele mapek. To, jeżeli się nie mylę, był, ten tryb powstał wtedy, kiedy wychodził sam. Jeżeli się nie mylę. Ale mogę się jakby co pomylić. Polegał on na tym, że no były takie roboty. Były takie roboty i trzeba było ten... No niszczyć śrubki. Zademonstruję. Teraz wam ten tryb mogę pokazać. To były takie bociki i trzeba było zebrać osiem śrubek. I się respuje na środku mapy. Dobra, w międzyczasie będę wam mówił, dlaczego jest usunięty i nigdy nie powróci. E, niestety jest usuniętym trybem, ponieważ po prostu graczom się bardzo nie spodobał i nie ma go chyba już w Brawl Stars od dwóch dobrych lat. Nawet nie wiem, czy nie trzech. No, po prostu wiele graczy nie polubiło tego trybu i nikt w niego nie grał. Pewnie dlatego po prostu został usunięty. Więc ja może przejdę do następnego trybu.
Kolejnym trybem jest tryb tajemnicy. Też go od dawna nie ma. A był w Brawlu. Był. Po prostu też pewnie graczom się nie spodobało, albo twórcom samym, bo niektórzy lubią to granie, przykład. No ja. Dobra. Kolejnym, trzecim trybem. Chodziło w tym o to, że losowała się gierka, w tym trybu tajemnicy losowała się gierka i mapa na równy tryb trzy na trzy. I kolejnym... To był ten. Ucieczka z trofeum była. Ajajaj. Kolejnym trybem jest ucieczka z trofeum. Ten tryb polegał po prostu na tym, że po prostu na tym, że było takie trofeum na środku mapy i były trzy osoby i kto dłużej trzymał trofeum, ten wygrał. I ja nie lubię tego trybu, ani nigdy nie lubiałem. I w dzisiejszym odcinku ostatnim trybem jest... Zapomniałem, jak to się nazywa, ten tryb. Ale każdy na sto procent chociaż raz w niego grał. Albo chociaż go kojarzy. A tym bardziej jak jest ten tryb Godzilla. Chodzi mi dokładnie o Kaiju, czyli tego fioletowego robota. I ten tryb był tak jak ten, ta walka z robotami. I był taki kaiju, taki boss, taki jak Godzilla, tylko że taka z robotycznymi rękoma. To była taka żywa Godzilla z robotycznymi rękoma i ona niszczyła miasto. I musieliśmy obronić, zniszczyć Godzillę, zanim ona zniszczyła całe miasto. Ten tryb powstał, kiedy był drugi sezon karnetu i to było lato potworów. Wtedy wychodził Surge i Paladin Surge. I Kruk dostał bardzo fajny remote. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie łapkę i subika. Pa, pa.